Siemanko, z tej strony Wiktornex i czy kojarzycie live, na którym graliśmy sobie na boty w Team Fortress dwa? To w sumie wtedy powiedziałem taką jedną rzecz. Najprawdopodobniej nie odnajdę tego, a jak odnajdę, to będziecie teraz mieli wklejone. Ale tam powiedziałem, że zrobimy coś takiego jak turniej botów i najśmieszniejsze jest to, że możemy zrobić taki k- albo król wzgórza, albo punkt kontrolny. I szczerze wydaje mi się, że punkt kontrolny może być lepszy. Damy dwadzieścia pięć botów, gdyż i robimy je na ekspercie. Żeby było tak śmiesznie, żeby wiecie, no... Zobaczymy jak... Aha, są... Serio są tylko dwie... <laughs> Serio? Tylko dwie mapy? O Boże, dobra. Ta jest troszkę gorsza pod takie ten, więc weźmiemy tą. Ale... Dobra, wiecie co? Weźmiemy Króla Wzgórza, bo jak tam jest tylko tyle map, to masakra. Sawmill może być ciekawy. Albo Lakeside. Weźmy Lakeside. I weźmy sobie tutaj y, eksperty i dwadzieścia pięć botów. Rozpocznij. Oj tak. <laughs> I tak w końcu wbiłem czterysta godzin w T F-ie. Y, Niedługo też będę próbował scoutem wbić jak najwięcej punktów. Ale to zobaczymy, nie? To jest ciężkie. Pyro to prosto było. O, Rocky Medic gra, dobra. A więc i oglądamy. Więc tak, są równe drużyny, tak? Nie, nie ma równych. Jak to nie ma równych? Jedna osoba powinna być... A dziwne, ale dobra. Więc boty ruszyły, to będzie takie komentowanie. O, już się skauty zaczynają klepać. Widać, że ten scout trochę gorzej sobie poradził. O, o, nieźle ten Demoman strzela, ale gra jest głośno, dobra, ale trochę wam podgłośnię, bo jest za cicho. Pięknie Heavy sobie tutaj radzi razem z medykiem. O, tutaj widać, czerwona drużyna zaczyna przejmować. Niebieski scout w... Gdzie jest snajper? O, tutaj. Ekspercki snajper. Tutaj widzimy inżyniera, idzie na walkę. Widać, że inżynier gaming. Z dystansu z shotguna naprawdę ekspert. <laughs> Nie, ale serio, to jest poziom ekspert czy jaki? Jak on zaczął. Więc widzimy, czerwoni przejmą, czerwoni przejmą. Przejęli! Teraz idzie niebieska drużyna. Widać, że dużo osób się zrespiło. Oraz Demoman zaczyna spamować. O, ale odbicie Pyro, ładne. I pięknie sobie czerwoni radzą z obroną. O, jednak, o, inżynier straci budowlę, ale weszedł, ale weszedł Heavy z medykiem. Oj, oj. No, pierwsze miejsce, zasłużone. sześć jeden statystyki. O, ale jeszcze Uber na skaucie. <laughs> Na żołnierzy. O, Uber. <laughs> Nie, walki botów są takie głupie. Oj, biedny y, Grim. Oj, został sam. No i niestety niebiescy przejęli. Jak na razie cała drużyna czerwona się zbiera, żeby wygrać. Ale widać, że naprawdę ma... O, oj, oj, oj. No tutaj będzie z tym problem. Jakie są składy? W czerwonych jest jeden szpieg, więc może on tutaj... Może mu się tu... O, był tam szpieg, widzieliście? Zabił szpieg. Więc gdzieś tam jest szpieg, ale jest działko. Muszą boty pomyśleć. Jak widzimy, tutaj szykują się do walki oraz się respią. Widać, że czerwonych jest o jedną więcej.
O, przejmują, zabili medyka. I teraz, czy przejmą? Przejął, dzięki temu, dzięki temu szpiegu. Widzicie, ja mówiłem, szpieg jest tutaj protipem, nie? A więc czerwoni mają naprawdę dobrą obronę. Dru- dwóch medyków, żołnierza i heavy'ego. Tutaj widać, że on się topi. On się topi, on nie mówi. <laughs> Serio? Bo ty nie umie wychodzić. O, wyszedł z wody nareszcie. Oj, widzimy, że cała drużyna czerwona zaczyna raszować. Heavy został sam. Ale został odepchnięty. Niestety nie za dobrze. Dwóch medyków się leczy. <laughs> M C Kimo mi to przypomina ten odcinek. Lecimy. Ale tu jest nawalanie, masakra, takie dźwięki. Czekajcie, a to dało się chyba crosshair zero zrobimy, wiecie? Żeby nie było widać. O, teraz ładniej. Oj, czy niebiescy robią push? Oj, strajdowali się. Naprawdę blisko. Oj, headshot. I przejmują. Chociaż może żołnierz... Oj, Uber. No i niestety tutaj już raczej przejmuje drużyna niebieska. Widzimy tutaj dwóch medyków. Jeden z... <laughs> Jak stoi. Ten żołnierz jak stoi i tak czeka z tym Uberem, żeby naładować. Oj, oj, szpieg! Oj, niestety szpieg umarł. Nie udało mu się. Widzimy tutaj snajpera. Widzimy naprawdę profesjonalne miejsce. Szczerze jedno z lepszych, chociaż ja bym się bardziej ustawił tutaj w jego miejscu. E, co tutaj jeszcze? Oj, Heavy zaczyna, ale zaczynają raszować. Dwóch medyków, demo, żołnierz. Zaczyna się rush. Możliwe, iż... Oj, oj, oj! Snajper tam porobił. Oraz ten Heavy. Oj. No niestety, medyk razem z Heavym tutaj niszczą. Widzimy tutaj dwóch medyków. Niestety żadnego snajpera. I chyba widzimy awków. A nie, jednak się respią, dobra. <laughs> Bo oni cały czas umierają. Tutaj zobaczmy drużynę niebieską. Widzimy tutaj inżynier. Tutaj snajper cały czas stoi. Patrzy. I tutaj mamy kolejnego medyka. Tutaj mamy teleport. Naprawdę mądry. A to są dwa inżynierzy, dobra. Oni jeszcze teleportu nie postawili. To będzie jeszcze mądre, zobaczycie. I jak tam przechodziłem, czerwoni zaczęli... Oj, czerwoni rektaj, pięknie. Przejęli punkt w końcu. Może uda im się wygrać. Będę komentował dwie tury, bo uważam, że to jest lepsze. Chociaż drugą turę chciałbym sam zagrać, wiecie? Tak, tak zobaczymy kontrast, co nie? Na ekspercie w ogóle są te boty, więc nie wiem, czy mi się uda. Oj, udało. Oj, ładnie, ładnie. Tutaj jest teleport, jakbyś zniszczył, to drużynie byś pomógł, ale dobra. Oj, przejmują, przejmują. Oj! Ile on ma H P? Jeden? On ma jeden H P. Nadal żyje, co jest najśmieszniejsze. Oj, medyk go nie zdążył leczyć. Oj, medyk ładnie przeżył. Oj, ten scout nie ma szans. W ogóle scoutem grać na boty to jest ciężko, bo one mają aimbota praktycznie. Ale ten snajper, on się rusza i strzela normalnie headshoty same, nie? Oj, pięknie!
Pięknie Heavy, no i bez medyka Heavy niestety sobie nie poradził. Czerwona drużyna cały czas utrzymuje prowadzenie. Pięknie, pięknie. Teraz jest piękny rush. Oj, Pyro pięknie odbił przeciwników, aby nie mogli oni przejąć punktu. Jezu, ale to jest u mnie głośnie w tych słuchawkach, czekajcie. O, teraz będzie mniej głośne. Na tym uchu co za bardzo nie słyszę. Dobra. Jeszcze gdzie... Oj, snajper tam widać troszkę zaczyna naprawdę dobrze grać. Widać, że gdzie jest snajper? O, widzicie, on jest pierwszy. siedemnaście zero, widzicie? Oni, oni nie mają jak go pokonać. Oj, oj! Mamy drugiego snajpera. Oj, chyba przejmuje. Nie, nie przejął. Demo go po prostu wysadził. Bardzo dobrze. Oj, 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 będzie chyba przejęcie. Oj, będzie przejęcie. To działko tutaj w ogóle nie wiadomo po co. No i niestety przejęli punkt. A ja aż się napiję, bo mnie normalnie gardło szczypie. <laughs> Tank widać, że sobie dobrze radzi, snajper. Zaczyna sobie dobrze radzić. Medyk w ogóle nie leczy nikogo. Oj, najlepiej jest... Oj, medycy się wycofują. Czyżby przejęcie samego żołnierza? Chyba że snajp... nie ma snajpera. Już nie ma snajpera, lol. No i niestety przejmują i wygrywają ten mecz. Wygrali ten mecz jako pierwsi. Więc drużyna czerwona wygrywa ten mecz. Nie wiem, czy drugi mecz też zagrać, czy zagrać? Może zagram, wiecie co? Snajperem z ostatecz... ostateczną nagrodą. To jest naprawdę śmieszny nóż na te boty, bo one nie ogarniają, że jak kogoś zabijacie za nich, to oni nie widzą. Chyba że na, na eksperckim mają trochę mądrzejsze mózgi, to może tak nie wyjść, więc wrócimy do komentowania. Ale śmiesznie się tę gra ostateczną nagrodą. Nie polecam, jak, jak tak lubicie grać dobrze, to nie polecam, ale ogólnie jest śmieszna broń. Śmieszna. Śmieszna. Cześć. <laughs> Co on odwala? Dobra. A śmieszne są boty. Cześć. Cześć. Pięknie. Dobra. I to jest właśnie śmieszne w tych botach. A, celownik sobie wyłączyłem. <laughs> Nie widać celownika, no tak. Witam. Piękne. Uwielbiam to. Widzicie? Daję zwycięstwo swojej drużynie. Mimo że mam najmniej punktów. <laughs> Nie! Jakim cudem? Jak, jakim cudem to nie był... Jakim cudem to nie był backstab? Ta gra oszukuje. Pomocy. O, dziękuję. <laughs> Ten medyk po sekundzie ogarnął, nie? Cześć, Heavy. Dobra, o! Jestem ciężki. Leczcie mnie. O, bardzo... <laughs> Jeden medyk do mnie strzela, drugi mnie leczy. To uwielbiam w tych botach. Jeden medyk do mnie strzela, drugi mnie zaczyna leczy, leczyć. To jest naprawdę piękne. No i teraz nie mam przebrania. Właśnie dlatego ostatecznej nagrody nie używa się z dzwonem zmarłego. Czekajcie. Nie tak. Jak to się wchodziło? Tak. O, dobra, oglądamy cały czas ten mecz. I oglądamy. Dzięki mojej pomocy niebiescy sobie zaczynają radzić. Ale chyba push. Oj, Uber. Uuu, snajper widać. Snajper widać sobie tutaj nieźle radzi, chociaż to miejsce nie jest zbyt dobre, gdyż może go <laughs> zadźgać snajper. Ale widzimy tutaj drugiego szpieg... Drugiego. Oj, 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 biedny snajper.
Oj, tutaj przechodzi szpieg. Niezauważony szpieg zabija właśnie żołnierza, naprawdę dobrze. Oj, działko zniszczone, czerwoni przejęli punkt. No raczej przejęli, wydaje mi się, że już... Oj, idzie, idzie push heavy z medykiem, ale chyba przejmą, zdążą przejąć? Aj, nie zdążyli. Oj, zdążyli teraz przejąć, akurat teraz, bardzo idealnie. Oj, oj, zaczyna się, puszyk. Oj, puszują chyba, zaczynają, dopiero się respią, ale wydaje mi się, że może to drużyna czerwona przegrać tym razem, gdyż jak widzimy, oj, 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 działko. Aj, już będzie problem. No bo boty na ekspercie w ogóle sobie z działkami nie radzą, to mnie normalnie rozwala. Chociaż ten heavy sobie poradził, co nie? Naprawdę sobie radzi. O, snajper. Oj, oj, oj. No niestety, powolne strzelanie heavy'ego nie dało im przewagi na tego snajpera. Ej, ten snajper jest w ogóle rektem. Jak się pan z tym czuje? Jako jeden z najlepszych snajperów w całej drużynie. Chociaż ich był trochę lepszy. Nie. Ten jest lepszy, no jak tam pan się czuje? Naprawdę dobrze pan strzela. Ale on, ale on wyczuwa, nie? Tu, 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 tu. W końcu strzelić mu headshota, czy co? A, schował się. Dobra. Widzimy tutaj Crybaby. Oj, oj, ajajaj, raszyk się nie udał. No niestety. Lecimy. Oj, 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 oj. Szpieg widać tam. Próbował, ale no niestety. Czemu ten blue medic w ogóle zaczął iść do czerwonych? Oj, no i niestety mu się nie udało. Aj, bardzo długo przejmują ten punkt. Niestety najprawdopodobniej drużyna czerwona wygra ten mecz. No niestety drużyna czerwona zaczyna przegrywać. Sorry za chwilę przerwy. I oj, oj, dział, oj, oj, oj. Dwóch inżynierów tutaj się naprawdę nieźle, naprawdę się nieźle rozstawili tutaj. I działka sobie radzą jak na razie z blue. Ale to może nie kończyć się tak szybko. Patrzymy. Tak z góry, zobaczymy. Widzimy, że drużyna niebieska zaczyna puszować, gdyż się wszyscy zrespili, a czerwoni trzymają się na punkcie. Z takiej perspektywy ciekawie się gra, ale że jedna osoba aż tak mocno jakby daje wygraną, to mnie zdziwiło, nie? Tym razem dam lepiej te boty, żeby bardziej były ten... A no tak, bo wiecie co, bo zapomniałem, że jak dam nieregularną liczbę, to jak ja wejdę, to i tak będzie nieregularne. <laughs> To dobra, trochę zrypałem. Ale czerwoni wygrali. Ale czerwoni wygrali ten mecz. Ale pogratulowania daję dla tutaj... Ale pogratulowania daję dla snajpera. Obu snajperów i dla Heavy z medykami. Naprawdę dobrze sobie radzili. I naprawdę zasługują na wygraną, którą jest
Wieczna chwała.
Więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. W sumie śmieszny odcinek, taki bekowy trochę. Więc to na tyle. Na razie. Cześć.